Wczoraj świętowaliście z Bastkiem Dzień Ojca. Jak było?
Blisko. Blisko. Ja staram się po prostu synowi dawać to, czego sam nie dostałem. Tak, czyli ciepło, miłość, bliskość. Szczegóły zostawię dla siebie.
Macie jakieś wakacyjne plany? Udało ci się te wakacje podzielić z mamą Bastka, z Julią?
Tak, tak. Zabiorę go na kilka dni, pewnie nad Polskie Morze. Spędzimy sobie czas miło. Lubi piasek, więc będzie miał go dużo.
Czy ty masz na przykład takie poczucie być może takiego niedosytu, że jednak wychowujecie Bastka oddzielnie, że być może to nie jest model rodziny, o jakim marzyłeś, gdy dowiedziałeś się, że Julia jest w ciąży?
Oczywiście. Oczywiście ubolewam nad tym mocno.